Dzień dobry. Zapraszam do obejrzenia filmu, na którym zaprezentuję, jak zmontować antenę poprawnie Polsat Box 800. To jest właśnie ta antena o rozmiarze 80 cm. Montaż samej anteny, zmontowanie jej poprawne wydaje się czynnością dość prostą, tym bardziej, że do zestawu jest dołączona instrukcja obsługi. Jednak nasze doświadczenie mówi nam, że czasami niektóre osoby montują niektóre elementy składowe tej anteny w nieprawidłowy sposób, co uniemożliwia odebranie sygnału satelitarnego. Dlatego pokażę, jak poprawnie zmontować tę antenę właśnie w tym filmie. Zapraszam. Antena Polsat Box 80 cm, czyli Polsat Box 800. Tak jest oznaczona w sklepie online i tak jest przyjęta nazwa tej anteny, jeżeli chodzi o ofertę Polsat Box. Ta antena jest do zamówienia w sklepie online albo w autoryzowanym punkcie sprzedaży. Razem z anteną otrzymujemy wszystkie akcesoria, które są niezbędne do jej zmontowania. Tutaj sobie te akcesoria wszystkie wyjąłem z pudełka. W takim oto pudełku razem z anteną przychodzą te akcesoria. Oprócz tego z anteną możemy zamówić, wybrać dwa typy konwerterów. To jest konwerter twin, czyli podwójny z dwoma wyjściami uniwersalnymi, a to jest konwerter Unicable z dwoma wyjściami uniwersalnymi srebrnymi i jednym wyjściem w kolorze złotym. To jest wyjście Unicable, czyli tak zwana technologia jednokablowa. Umożliwia podłączenie kilku dekoderów z wykorzystaniem tylko jednego kabla przy pomocy rozgałęźników, które ten sygnał rozgałęziają na kilka dekoderów. Od czego zaczynamy montaż, złożenie takiej anteny? Przede wszystkim od sprawdzenia, czy antena nie została uszkodzona w transporcie, czyli najpierw sprawdzamy, czy czasza nie została gdzieś uderzona, czyli czy nie widać takich charakterystycznych uszkodzeń, szczególnie po krawędzi anteny dookoła. I po odwróceniu anteny do dołu sprawdzamy również, czy tutaj jest powierzchnia gładka, czy nie ma widocznych uderzeń w transporcie, czy ten rant jest prosty, niepowyginany. I przede wszystkim ostatnia czynność, sprawdzenie, czy po obwodzie antena do takiego na przykład stołu czy podłogi, która wiemy, że jest równa, czy przylega po całym obwodzie, czy nie ma szpary, czy się nie kołysze, jednym słowem, czy nie jest zdeformowana. Antena, która jest zdeformowana, która została uszkodzona w transporcie, praktycznie nadaje się do wymiany. Nie można takiej anteny dobrze ustawić. Czasami ustawienie dobrego sygnału jest praktycznie niemożliwe. W związku z tym antena uszkodzona mechanicznie powinna zostać wymieniona na taką, która nie jest uszkodzona w ten sposób. Dobrze, zaczynamy montaż.
Montaż zaczynamy od tego, że odwracamy antenę do dołu i instalujemy mocowanie z tyłu plastikowe. Przykładamy, mocowanie jest za pomocą 4 śrub i to są 4 śrubki, które są z takimi gwiazdkowymi otworami do śrubokręta. Ach, jeszcze najważniejsza rzecz, o której zapomniałem, co nam będzie potrzebne do zmontowania anteny. Śrubokręt krzyżakowy i dwa klucze o rozmiarze 10. To będzie potrzebne, żeby zmontować antenę. I teraz tak, bierzemy taką śrubkę, wkładamy sobie w otwór od drugiej strony, zakładamy uchwyt i wkładamy nakrętkę. Tutaj w tych otworach, w tym mocowaniu jest wyprofilowanie, które uniemożliwia, żeby ta nakrętka się obracała. W związku z tym, jak włożymy śrubę w otwór i wkręcamy ją lekko ręką, na razie bez użycia śrubokręta, dokręcamy ręcznie tak z wyczuciem już oporu. Teraz powtarzamy tą czynność z kolejnymi śrubkami. Oczywiście ten uchwyt ustawiamy i przymocowujemy do anteny w taki sposób, żeby okrągły otwór, który jest tutaj na zakończeniu uchwytu, zgadzał się z okrągłym otworem w antenie. To wycięcie, które jest tutaj w tym mocowaniu, zabezpiecza możliwość obrotu nakrętki podczas dokręcania. W związku z tym już nie trzeba żadnego narzędzia używać do dokręcenia docelowo. Teraz możemy antenę obrócić i dokręcić z wyczuciem do wyczuwalnego oporu, ale nie siłując się, każdą z tych śrub. Czyli wkrętakiem krzyżakowym dokręcamy każdą śrubę do wyczuwalnego takiego znaczącego oporu, ale bez siłowania się, aby nie zdeformować anteny. Czyli dokręcamy z wyczuciem. Później upewniamy się, że każda śruba jest z mniej więcej taką samą siłą dokręcona. Już mamy zamontowany ten uchwyt, tak zwane plecy. Teraz w kolejnej czynności mocujemy uchwyt i jarzma do mocowania do masztu czy do uchwytu anteny. Tu mamy dwa punkty mocowania, w które wkładamy śruby. Pierwszy mocujemy od góry. To będzie śruba, na przykład możemy ją, żeby było standardowo, to łeb tej śruby, żeby był od tej strony na przykład. Następnie podkładka i nakrętka. Wstępnie sobie możemy ręcznie dokręcić to. Teraz mocujemy kolejną śrubę. To będzie śruba tutaj, która będzie służyła do ustawienia kąta elewacji anteny. Możemy je sobie troszkę mocniej dokręcić, tak żeby cały uchwyt chodził tak w miarę ciasno. To ułatwi nam dalszy montaż. Teraz dolną śrubę położymy sobie ręcznie. Przesadziłem. Troszkę popuszczę, żeby z niewielkim oporem, to później przy ustawieniu anteny jeszcze trzeba sobie będzie dokładnie wyregulować, z jaką siłą ten uchwyt będzie dokręcony, żeby antena nie opuszczała się pod własnym ciężarem. A teraz robimy to tak w zasadzie, żeby po prostu nam wszystko nie latało. Dobrze, teraz jeszcze mamy dwa jarzma do zamocowania. Jarzma, które wkładamy w te otwory. Na końcu mocujemy dwie nakrętki. Mniej więcej nakręcamy te nakrętki tak do gdzieś odległości 1/3 długości tej śruby gwintowanej. To znacznie ułatwi później zakładanie samej anteny na maszt, żeby się nie siłować w ostatniej chwili i później nie poluzowywać tych nakrętek, żeby trafić na maszt z średnicą. Teraz to samo, tak samo mocujemy tutaj. Kolejne jarzmo.
Kolejna śrubka. I w zasadzie, jeżeli chodzi o mocowanie tu anteny, to tę stronę mamy skończoną. Pozostała nam do zamocowania rurka, na którą mocujemy uchwyt konwertera. Możemy zamocować sobie ten uchwyt konwertera już teraz. Ważne jest, żeby trafić tu otworem. Ona jest symetryczna. Te otwory są tak samo wywiercone w tej rurce, umieszczone z obydwu stron, więc możemy sobie tutaj już teraz wcześniej śrubę przepuścić przez rurkę i dokręcić uchwyt. Będzie po prostu nam wygodniej niż później już jak zamocujemy rurkę do anteny, to jest po prostu trudniej manewrować z tym wszystkim, z całą anteną. W związku z tym tutaj możemy dokręcić już tak docelowo do wyczuwalnego oporu, ale nie za mocno. Jeszcze można przytrzymać z drugiej strony. Teraz musimy odwrócić antenę, żeby zamocować uchwyt konwertera. Tą rurkę wkładamy do tego otworu i teraz tu z tyłu jest otwór na śrubkę. Musimy włożyć tak głęboko tą rurkę, żeby ten otwór, który jest w rurce, był widoczny w otworze tym. No i teraz przekładamy kolejną śrubkę przez ten otwór. Tak jak mówiłem, manewrowanie przy całej już zmontowanej antenie nie jest najwygodniejszą operacją. Mamy już przełożoną śrubę. Skręcamy. Teraz można sobie położyć w taki sposób. To też jest sposób na to, żeby montować. Ja nie chciałem robić tego w przysiadzie, ale można w taki sposób też tą rurkę, że tak powiem, montować do anteny. W ten sposób ona jest w powietrzu. Można swobodnie Antenę w bezpieczny sposób umieścić na stole na przykład. I teraz dokręcam też do takiego w miarę wyczuwalnego oporu, żeby nie pokrzywić tej rurki. I jeszcze ostatnia czynność to jest zamocowanie w uchwycie konwertera samego konwertera. Teraz odwracamy antenę, mocujemy konwerter. Ja wybiorę konwerter Unicable, ponieważ jest najbardziej uniwersalnym rozwiązaniem. Ma wyjścia zarówno uniwersalne do dekoderów, które nie obsługują technologii jednokablowej, czyli Unicable, i do dekoderów, które obsługują technologię jednokablową. Mocujemy konwerter w ten sposób w uchwycie. Jeszcze wcześniej ważne jest do uchwytu. Tutaj jest, ja jeszcze wyjmę konwerter, tutaj ta część, proszę zwrócić uwagę, to jest część, w którą wkładamy taką obejmę, która wchodzi tutaj w taki zawias, można powiedzieć. I to się wkłada w ten sposób, że wsuwamy to w takiej pozycji. W takiej pozycji, czyli z tej strony jest tutaj wycięcie, wkładamy w ten sposób i tak się będzie zamykać. Natomiast jeszcze wcześniej musimy włożyć tutaj do środka nakrętkę. Tu jest wycięcie, więc ją można wkładać w taki sposób, że tymi płaskimi częściami musi być w poziomie ta nakrętka i ją wpychamy, wsuwamy w ten przewidziany tutaj otwór. I dopiero teraz, już jak mamy tak przygotowany uchwyt, wkładamy sam konwerter, zamykamy obejmę i dokręcamy tutaj wszystko tą śrubką. Konwerter w samym uchwycie, pozycję jego wyjściową, która nam później posłuży jako pozycja wyjściowa przy ustawianiu anteny, ustawiamy w ten sposób, że konwerter jest odsunięty maksymalnie od czaszy, czyli przesunięty w tę stronę i tak zwany kąt skręcenia konwertera jest ustawiony na 0, czyli ta kreska w uchwycie pokrywa się z tą kreską na konwerterze. To jest pozycja wyjściowa do rozpoczęcia manipulacji anteny przy jej montażu. Ten uchwyt, jeżeli chodzi o konwerter, dokręcamy z taką siłą tą śrubkę, aby ten uchwyt trzymał ten konwerter w sposób stabilny, umożliwiając z niewielką siłą jego obrócenie w uchwycie. To umożliwi później regulację tak zwanego kąta skręcenia konwertera. A na koniec, po osiągnięciu już właściwego sygnału, do końca dokręcamy tą śrubkę tak, żeby zabezpieczyć przed samoistnym przekręceniem się konwertera w uchwycie. To jest antena Polsat Box 800. Tak wygląda poprawnie zmontowana antena.
Pokażę jeszcze z tyłu, jak jest zmontowana taka antena, jak wyglądają jarzma. Szczególnie często zdarza się odwrotne zamocowanie tego elementu, czyli ta część jest u góry, a ta część jest u dołu, czyli na odwrót jest obrócony ten element. To są dwa jarzma, tak jak mówiłem, mocujemy je, jeżeli chodzi o śruby, w taki sposób, żeby mniej więcej śruby były w 1/3 długości tej gwintowanej części. Wtedy bezproblemowo powinno się dać taką antenę już założyć na typową rurę, która służy jako uchwyt antenowy. Dziękuję za obejrzenie filmu. Mam nadzieję, że dzięki temu krótkiemu materiałowi łatwo i w łatwy sposób będzie można zmontować antenę Polsat Box 800, czyli 80 cm. Polecam stosowanie takiej anteny wszystkim tym, którzy mają możliwość zamontowania i miejsce przewidziane po instalacji anteny nie jest ograniczone i nie wymaga instalacji mniejszej anteny, a w innym materiale powiem, jak zmontować nieco mniejszą antenę, antenę 70 cm, czyli Polsat Box 700. Zapraszam.